Jeszcze jeden krok i skoczę!
Nie, proszę, nie!
No mów! Gardzisz mną? Błagam cię. Co ty odpierdalasz?
Wciąż nieśmiertelny, co, Connor?
W sumie.
Wiesz co, miałem nadzieję, że już nie wrócisz.
Jestem tylko maszyną zastępującą inną maszynę, poruczniku. Emocje są tu niepotrzebne.
Jeb się.
Mam złe przeczucia, poruczniku. Nie powinno nas tu być.
Złe przeczucia, mówisz? To zrób sobie defragmentację. Może masz błąd. Cześć. E, jestem e, porucznik Anderson z policji kryminalnej Detroit. E, mam się spotkać z panem Kamskim.
Proszę, wejdźcie.
Okej.
Zaraz pójdę po Elijaha. Proszę, rozgośćcie się.
Amanda.
Spoko laska.
To prawda.
Jest bardzo ładna.
Niezła chata. Niektórym androidy wyszły na zdrowie. Poznasz swojego stwórcę, Connor. Jakie to uczucie?
Nie wiem. Powiem, jak go poznam.
Ja czasem chciałbym stanąć twarzą w twarz z moim stwórcą. Mam mu parę rzeczy do powiedzenia.
Elijah zaprasza.
Pan Kamski?
Dajcie mi jeszcze chwilę.
Porucznik Anderson, a to Connor.
Co mogę dla pana zrobić?
Prowadzimy śledztwo w sprawie defektów. Wiem, że odszedł pan z CyberLife lata temu, ale myślałem, że może powie nam pan coś nowego.
Defekty. Fascynujące, prawda? Idealne istoty z ogromną inteligencją. No i z wolną wolą. Maszyny są od nas o wiele lepsze. Konflikt był nieunikniony. Największe osiągnięcie ludzkości może całkiem ją pogrążyć. Ironia, co?
Panie Kamski, jeśli między ludźmi a androidami wybuchnie wojna, zginą miliony istnień. Sprawa jest poważna.
Idee to wirusy, które szerzą się jak epidemie. Czy pragnienie wolności jest chorobą zakaźną?
Nie przyszedłem tu na filozoficzną pogadankę. Maszyny, które stworzyłeś, planują rewoltę. Albo powiesz nam coś użytecznego, albo się stąd zwijamy.
A co z tobą, Connor? Po czyjej jesteś stronie?
Nie stoję po żadnej. Stworzono mnie, bym powstrzymywał defekty i to właśnie zamierzam zrobić.
To program każe ci tak mówić. Ale powiedz, czego ty naprawdę chcesz?
To, czego pragnę, nie ma znaczenia.
Chloe? Z pewnością wiesz, czym jest test Turinga. Czysta formalność. Proste połączenie algorytmów i mocy obliczeniowej. Mnie ciekawi, czy maszyny są zdolne do empatii. Nazywam to testem Kamskiego. Jest prosty, zobaczysz. Niesamowita, prawda? To jeden z pierwszych inteligentnych modeli z linii CyberLife. Młoda i piękna po wsze czasy. Kwiat, który nigdy nie zwiędnie. Czym jednak jest? Przedmiotem udającym człowieka? Czy żywą istotą? I ma duszę. Możesz rozstrzygnąć tę fascynującą kwestię, Connor. Zniszcz tę maszynę, a wszystko wam wyśpiewam. Albo ją ocal, jeśli sądzisz, że żyje. Ale w takim razie wyjdziecie stąd bez informacji.
Okej, wystarczy. Chodź, Connor, idziemy. Przepraszamy za najście.
Co jest dla ciebie ważniejsze? Twoje dochodzenie czy życie tego androida? Zdecyduj, kim jesteś. Posłuszną maszyną czy żywą istotą, obdarzoną wolną wolą.
Dobra, starczy. Connor, wychodzimy.
Naciśnij spust.
Connor! Nie!
To powiem ci, co chcesz wiedzieć.
Kurwa!
Wynik negatywny. Śledztwo jest dla ciebie ważniejsze od życia androidów. Nie czujesz empatii. Dotrzymuję słowa. Zadaj mi pytanie, powiem ci wszystko.
Chcę wiedzieć, kim jest R A dziewięć.
Era dziewięć. Prekursor. Pierwszy android, który się przebudził. Dziwaczny fenomen, jakby samoistnie powstała religia. Nie wiem, kim jest Era dziewięć. Nie wiem nawet, czy istnieje. A może jest Mesjaszem? A może mitem? Ale defekty potrzebują wiary w coś potężniejszego, nawet irracjonalnej. To coś, co mają akurat wspólnego z ludźmi. Ciekawe pytanie, Connor, ale może nie takie należało zadać. Szykuje się wojna. Będziesz musiał wybrać. Zdradzisz swoich braci, czy powstaniesz przeciw twórcom. Nie chciałbym być na twoim miejscu. Co jest gorsze od wybierania mniejszego zła? Przy okazji, zawsze zostawiam w programach wyjście awaryjne. Nigdy nie wiadomo.
Ja pierdolę, zabiłeś tę dziewczynę.
To nie była prawdziwa dziewczyna, tylko maszyna przypominająca dziewczynę.
Przyłożyłeś jej spluwę do głowy i odstrzeliłeś kurwa pół twarzy.
Zrobiłem to dla dobra śledztwa i zrobiłbym to jeszcze raz, gdybym musiał.
Ty skurwysynu, nic nie czujesz, co? Jesteś maszyną i niczym więcej. Zwykłą, zajebaną maszyną.
Oczywiście, że jestem maszyną. A pan myślał, że kim?
Myślałem... Myślałem... Wkur...